Siemanko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale poświęconym wirtualnym klubom FIFA piętnaście. Dla przypomnienia jest to seria filmów instruktażowych kierowana szczególnie dla osób nowych, które nie miały wcześniej styczności z tym trybem, a chciałyby go wypróbować, lub dla osób, które nie miały pojęcia o istnieniu tego trybu aż do teraz. Z czasem pojawią się materiały, które mogą przydać się nawet graczom, którzy w tym temacie już siedzą. Myślę, że dla każdego coś się znajdzie, bo zawsze może coś umknąć. Zatem do rzeczy. W poprzednim odcinku omówiłem tworzenie swojej wirtualnej gwiazdy oraz pokazałem, jak rozegrać swój pierwszy mecz. W dzisiejszym filmie nadal pozostaniemy przy naszej gwieździe i zaprezentuję Wam, w jaki sposób możemy wgrać swoją twarz do gry oraz gdzie możemy wykupić sobie na start umiejętności, które ułatwią nam znacznie grę naszym zawodnikiem. Zapraszam serdecznie. Aby wgrać swoją twarz, na początku wchodzimy na stronę E A Sports kropka com slash gameface. Musimy się tam zalogować. W tym celu klikamy w prawym górnym rogu Sign In i podajemy swoje dane do logowania. Są to te same dane, które służą nam do łączenia z Origin. Kiedy jesteśmy zalogowani na głównej stronie, klikamy przycisk Start with your Game Face. Możliwe, że po drodze, kiedy będziecie przedzierać się przez kolejne okna, będziecie proszeni o pobranie i zainstalowanie wtyczek, między innymi Unity, Flash czy GameFace Plugin. Jeśli macie włączone blokowanie wyskakujących okienek, to musicie to wyłączyć bądź sprawdzać przy pasku adresu, czy przeglądarka nic Wam nie zablokowała, aby móc zainstalować wtyczki. Na ekranie ze swoim awatarem wybieramy u dołu stronę Edit Your Game Face. Czekamy, aż kreator nam się załaduje. W głównym oknie kreatora po lewej stronie mamy sylwetkę naszego awatara. Możemy go sobie przybliżać, oddalać i obracać, aby przyjrzeć mu się bardziej dokładnie. Nas jednak interesuje stworzenie własnej podobizny. Przejdźmy zatem do zakładki Start. Tutaj wybieramy płeć naszego awatara. W naszym przypadku oczywiście będzie to male, gdyż w FIFA nie możemy grać kobietą, tak jak na przykład w tenisie. Następnie wybieramy Soccer. Na samym dole docieramy do tego, co nas interesuje najbardziej. Jako że ja mam swoją twarz już wgraną i pliki zostały na serwerze E A, muszę je usunąć. Będziemy mieć tutaj opcję Generate Photo. Klikamy w to i wyskakuje nam nowe okno, gdzie mamy opisane, w jaki sposób musimy wgrać swoje zdjęcie lub zdjęcia, aby móc wygenerować swoją twarz. Informacje te nas zbytnio nie interesują, bo wszystko Wam wytłumaczę, ale z ciekawości możecie sobie je poczytać. Zatem potrzebujemy najlepiej dwóch zdjęć, zrobione od przodu oraz z naszego prawego profilu. Może być jedno, ale finalna wersja naszej wirtualnej podobizny będzie gorzej odzwierciedlona, więc jak już będziemy robić zdjęcie, to róbmy od razu oba. Pamiętajcie, że zdjęcia nie mogą być ciemne, zamazane czy po prostu niewyraźne. Najlepiej jakby były robione przy naturalnym świetle w dzień.
Widzimy tutaj obsługiwane formaty, wielkość zdjęcia oraz maksymalną wagę pliku, więc zwróćcie na to uwagę, jeśli nie będzie Wam coś działać. Pierwsze zdjęcie to zdjęcie od frontu. Patrzymy spokojnie w środek obiektywu, nie uśmiechamy się. Kiedy je wgramy, wyświetli nam się panel edycji. Po lewej mamy swoje zdjęcie, a po prawej wzór oraz suwaki do kontroli naszym obrazkiem. Nasze zdjęcie staramy się ustawić tak jak w przykładzie. Klikamy Next i następnie korygujemy jasność, kontrast i kolory, aby poprawić to, z czym aparat nasz nie dał sobie rady lub światło nie było idealne. Przechodzimy dalej. Musimy teraz dać znać aplikacji, gdzie znajdują się nasze oczy, nos, usta, kości policzkowe czy broda. Przesuwamy punkciki tak jak we wzorze po prawej. Jak wszystko ustawimy, klikamy Next. Kreator poinformuje nas, że możemy wgrać zdjęcie drugie, aby był lepszy efekt. Oczywiście potwierdzamy, bo tak jak mówiłem, dobrze jest zrobić sobie dwa zdjęcia. Wgrywamy zdjęcie z prawego profilu. Tutaj przechodzimy te same kroki, co przy poprzednim zdjęciu. Ustalamy położenie, następnie jasność, kontrast i tak dalej, a na końcu określamy położenie punktów. Kiedy wszystko ustawimy, to klikamy standardowo Next. Program przeanalizuje nasze ustawienia i przeniesie do ekranu końcowego. Jesteśmy już o krok od wygenerowania naszej podobizny. W tym miejscu zaznaczamy Advanced Profile Generator, aby twarz była dokładniejsza i klikamy w Generate My Game Face. Czekamy kilka chwil i wyskoczy nam komunikat, że generowanie zostało zakończone. Wciskamy Close i powracamy do początkowego kreatora. Aplikacja wykryła, że wgraliśmy swoją twarz i pyta nas, czy chcemy ją ustawić. Oczywiście potwierdzamy. Gotowe. No prawie. Twarz się wgrała, ale gdzie nasze włosy? Spokojnie, na szczęście nie musimy czekać miesięcy, aby nam odrosły. Przechodzimy do zakładki Appearance i tutaj mamy trzy kategorie. Hair, Eyes oraz Face Shape. Jeśli ktoś liznął angielskiego lub potrafi odczytać obrazki, to domyśla się, że chodzi kolejno o włosy, oczy oraz kształt twarzy. Przedzieramy się przez kolejne opcje i ustawiamy wygląd według własnych potrzeb. Jest tam dosyć sporo możliwości, szczególnie jeśli chodzi o dobór włosów, więc myślę, że każdy sobie coś znajdzie i będzie wyglądał bosko. Po zakończeniu edycji klikamy na dole przycisk Save. Zmiany powinny się zapisać na serwerach E A. Po zapisaniu wychodzimy z kreatora. Klikamy w tym celu w prawym dolnym rogu Game Face Profile z X-em. Zostaniemy przeniesieni do głównej strony naszym awatarem. Czasami może nam się coś nie wczytać, to wtedy wystarczy odświeżyć stronę lub się przelogować. To tyle. Nasza twarz jest gotowa do pobrania w grze.
Wchodzimy zatem do FIFA piętnaście, do trybu wirtualnych klubów. Zakładka Moja Gwiazda i wybieramy nasz awatar. Przechodzimy do kategorii Wygląd i tam wciskamy na Pobierz i użyj twarz Game Face. Gra powinna pobrać nam naszą twarz z serwerów E A. Jeśli tak się nie stanie, to spróbujcie po prostu później. Koniec. Zawodnik z naszą podobizną jest gotowy do gry. Oczywiście, kiedy mamy wgraną swoją twarz, to w grze możemy edytować tylko fryzurę oraz kolor oczu. Warto tutaj zaznaczyć, że nie wszystkie fryzury w grze są od razu dostępne. Trzeba je zwyczajnie odblokować. Pamiętajcie też, że naszą twarz widzimy tylko my sami, a reszta graczy podobiznę wygenerowaną przez grę. Wykupywanie umiejętności, cech i ubioru. W grze FIFA piętnaście mamy możliwość podniesienia umiejętności naszej gwiazdy bez konieczności grania nią w meczach. To samo jeśli chodzi o nowe buty, podkoszulki czy getry. Możemy to wszystko sobie wykupić. Oczywiście nie jest to też takie proste, bo musimy mieć odpowiedni poziom w grze, aby mieć dostęp do tych wszystkich rzeczy lub ktoś ze znajomych z wyższym poziomem może nas takim prezentem obdarować. Ponadto musimy posiadać odpowiednią ilość kredytów. Poziom jak i kredyty zdobywamy poprzez granie w FIFA piętnaście. Za każdy rozegrany mecz, turniej czy wykonywanie zadań na treningu otrzymujemy punkty doświadczenia oraz wspomniane kredyty. Zatem co, gdzie i jak? W głównym menu gry w centrali wchodzimy do katalogu. Mamy tam kilka kategorii takich jak rozgrywka, Ultimate Team, Online, kariera, wszystkie i posiadane. Przemieszczamy się między nimi za pomocą L B, R B, L jeden, R jeden lub W E, zależnie od kontrolera. W rozgrywce możemy zakupić trzeci komplet strojów dla zespołu w FIFA, piłki, korki czy też cieszynki, które będą również dostępne dla naszej gwiazdy. W ustawieniach gry, jeśli ustawimy sobie jakąś domyślną piłkę, to powinna ona pojawiać się podczas spotkań również w gwieździe. W kategorii Ultimate Team znajdują się wszystkie rzeczy dotyczące tego trybu, więc on nas nie interesuje. Kolejna kategoria, czyli online. Tutaj możemy zakupić między innymi dodatkowe mecze w sezonach online jeden na jeden, dwa na dwa i tak dalej, ale przede wszystkim ulepszenia do naszego zawodnika. Znajdują się tutaj cechy, umiejętności, premie, dodatkowy ubiór tylko dla gwiazdy i tak dalej, czyli wszystko to, co wspomaga naszego grajka. Polecam Wam wykupić wszystkie rzeczy dostępne dla wirtualnej gwiazdy. Dzięki temu będziecie mieli o wiele łatwiejszy start. Jeśli nie macie odpowiedniego poziomu doświadczenia w FIFA, to może wasz znajomy więcej od was grał i wam pomoże. Ewentualnie możecie podbić na forum f v p a kropka p l i na shoutboxie poprosić kogoś, aby wam coś kupił, a na pewno znajdzie się jakaś osoba z dobrym serduchem. Kategoria kariera dotyczy gry w trybie kariery na single player, czyli zarówno kariera drużyną, menedżerem czy też wirtualną gwiazdą, ale offline. Kategorii wszystkie chyba nie muszę tłumaczyć, są tutaj zebrane wszystkie rzeczy z poprzednich kategorii. Natomiast ostatnia, posiadane, przechowuje wszystkie rzeczy, które zakupiliśmy lub otrzymaliśmy od kogoś. W takim razie w jaki sposób kupujemy te wszystkie nagrody?
Najeżdżamy na interesującą nas rzecz i wciskamy A, X bądź Enter, zależnie od kontrolera, i wybieramy kup teraz. Jeśli natomiast zdarzy się tak, że wy chcecie komuś coś zakupić, to wybieracie opcję podaruj nagrodę znajomemu. Za kupno nagrody znajomemu pobierana jest tylko połowa kredytów, a nie sto procent ceny. Aby odebrać taką nagrodę od kogoś, należy z głównego menu centrali wejść do katalogu i powinna wyskoczyć informacja o otrzymaniu prezentu. Potwierdzamy i cieszymy się giftem. To tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że materiał był czytelny i się komuś przydał. Pamiętajcie, że jeśli macie jakieś pytania, uwagi czy propozycje, to możecie śmiało pisać w komentarzach. Do usłyszenia w kolejnych filmach instruktażowych. Cześć!